Cześć, siemanko, z tej strony Miki, ze mną jest dzisiaj...
Prokop 306 z kanału Prokop 306.
<laughs> Jedziemy jakąś Lanicia Santa Lucia.
<laughs> Lanicia, ale fajna, ogólnie fajne autko. Wygląda troszkę jak taka starsza BMK, ale ogólnie fajny ma głos silnika.
Fajna auto. Nissana biorę.
Nissana bierzesz, aha, fajny Nissan. I ogólnie gramy w Need for Speeda jak coś.
Most Wanted.
Tak. <laughs> O, Need for Speed, kurwa, Need for Speed. Nissan już jest zepsuty od przodu oczywiście, ale ładny jest ten Nissan, troszkę jak Bugatti, takie fajne Bugatti wygląda od tyłu, od tyłu, od tyłu.
Od tyłu, nie? Od przodu to nie jest Bugatti.
Od przodu, no nie no, troszkę jak Bugatti wygląda. Bugatti Veyron.
O, nie, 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 ja nie chcę się z policją ścigać.
A czemu nie? Ja tam się ścigałem, przed chwilą nagrywaliśmy na mój kanał odcinek. O!
No nie wiem, bo...
I uwaga, uwaga, Miki, cicho. Zapraszam na mój kanał. Kanał nazywa się Prokop 306. Dopiero co zacząłem nagrywki, to teraz wleciał pierwszy mój filmik.
Nagrywki.
Znaczy jeszcze nie wleciał, ale za, nie wiem, może 2 godziny wleci?
Ja pierwszy wyślę ten film. No.
No, pewnie Miki pierwszy wyśle ten film. No i co? No i zostawcie lajka! <laughs> Nie no, ja na moim kanale nie żebrzę, ale tutaj u ciebie to trzeba, bo ty widzę tutaj słabo na tym kanale żyjesz.
No, no.
Nie no, ja mam nadzieję.
Ja nie wiem, jak ja żyję, ja 20 aut wywaliłem.
Właśnie, jedź do garażu, masz tam garaż, garaż, garaż.
Dobra, nie chcę tego Nissana. Nie, ja nie chcę, ja chcę inne auto.
Jak inne auto, nic tam przecież fajne jest.
O, jest tam jakieś inne, nowe.
Aha, fajne nowe. No nie patrz się w ten telefon, spokojnie, ja tu dobrze nagrywam.
Nie, nie patrzę się, nie patrzę się.
Kurde, już mi ręce bolą.
Dobra, jest.
O, tak się mogę oprzeć.
I pa. Tu jest... O kurweta!
Korwetta mówisz? Gdzie jest korwetta? Nie widzę jej nawet. Bo ja się kurde patrzę w ten telefon, to jest taka słaba jakość.
Słabsza niż u ciebie.
Słabsza niż na moim telefonie, bo ja to moim telefonem Xiaomi.
Co ty, moje to jest Nokia. Mi kiedyś spadł z balkonu ulewę, jak była ulewa na beton. Na.
No to on nie ma Nokii, tylko Huawei'a. Ja mam podobne.
Chujałej.
Huaweia. Ja miałem podobnego, ale teraz mam Xiaomi, on też jest dość niezniszczalny i fajnie wygląda i w ogóle fajny.
<laughs> Motorola, Motorola, Motorola.
Nie, Motorola jest droga strasznie.
Motorola.
Motorola, ale fajne w ogóle drifty. Nie, ja mam Xiaomi.
Mój kolega ma Motorola.
Xiaomi.
Ej, wiesz co zrobił z tą Motorolą?
Cicho, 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 cicho. Xiaomi, bo się ciągle chrzani. Uuu. Dawaj, tam policję masz.
Wiesz co? Wiesz co mój kolega zrobił z tą Motorolą?
No.
Pierwszy jego odcisk palca.
Mhm.
Już Jezus, taka dziura na pół szyby.
Czemu?
No nie wiem, takie delikatne te telefony. Jezus, cały czas kraksa.
No kraksa, ty nie umiesz jeździć. Ty, to ja lepiej jeździłem.
Chłopie, a pana to. Gościu z 5-letnim doświadczeniem, gościu.
No, ja właśnie może piąty raz gram w tego Need for Speeda, a...
Nie no, jak chcę, to dobrze jeżdżę, ale no.
No, a on 5 lat gra. <laughs> Ja piąty raz, on 5 lat.
Uuu! No nie, no policja mnie ujrzała.
W ogóle to jest autostrada. Autostrada. <laughs>
No, na autostradzie są takie zatrzymania. No chyba cię.
O kurcze. Ave Mario Santa Lucio szatanie, opuść ten telewizor. Co, za czym? Areszt, areszt, areszt.
Opuść tą grę! Nie, telewizor, telewizor to dobry.
O kurde.
Pa, unikamy pościg.
Właśnie, masz pierwszy poziom.
Uczcie, uczcie się, uczcie się.
Ja od razu uniknąłem w sumie, <laughs> bo...
Sytuacja się uspokoiła i pościg zaraz uniknięty.
A, tu się... To ja miałem 6...
Santa Lucia, jedziemy! Jeszcze ponad, chłopie!
O!
O, uniknięto pościgu. I kraks, a idź.
No, a ja tam... Czegoś w ogóle robi. Co za spokojna muzyka? Weź tą muzykę zmień. 4 minuty ogólnie. Już ponad trwa. Nie chcę ci nic mówić. W ogóle jaka fajna ta.
Ty no, fajna prędkość.
Prędkość też, ale... Dawaj do garażu. Nie trafisz, nie trafisz, nie trafisz. I tak nie trafisz.
Ja nawet nie wiedziałem, gdzie to się...
No, nie wiedziałeś. Ja też w sumie nie wiedziałem, nie widziałem. Nie patrzyłem się. Tak jakoś. Aha, on się
Dobra, przed tym trzeba coś zrobić.
Co? Aha.
Santa Lucia!
Dawaj to bączki kręć przy okazji.
O!
Tylko może nie na krawężniku.